Cześć, cześć, dzień dobry. Witam Was w kolejnym vlogu. Prosiłyście o to, żeby było więcej tych vlogów, no i robię to dla Was, tylko Wy nie zapominajcie właśnie, żeby zostawiać kciuka, żeby zostawiać komentarze dla zasięgu i tak dalej, i tak dalej, żeby te filmy mogły się po prostu dalej wybijać. Mamy teraz, jesteśmy po weekendzie. Ja właśnie rozpakowuję zapasy od mojej mamy i słuchajcie, te ogórki, które ja kładłam nasze, już mamy ostatni słoik otwarty. Także musiałam się poratować słoikami od mojej mamy. Tutaj mam ogórki. Tutaj mam jeszcze 3 słoiczki soku malinowego, dlatego że uważam, że na przeziębienie lub nawet dla odporności taki sok malinowy super się właśnie sprawdza. Także rozpakowuję właśnie zapasy. Dzisiaj rozpoczynam tego vloga. No i on na pewno będzie trwał kilka dni, nie wiem. Chciałam dzisiaj, słuchajcie, już poprzekładać kwiaty te, bo cały czas u mnie jeszcze te supertunie są. I o ile te z przodu są już brzydkie, bo jak gdyby jak pada deszcz, to pada na nie i je tak, wiecie, no niszczy. Tak te z tyłu, no cały czas są jeszcze ładne. Byłam dokupić ostatnio 2 kosze wiklinowe. Jeden kosz miałam. Tutaj mam takie, ten kosz miałam, to jest mój. I dokupiłam takie dwa z uchwytami w centrum po prostu ogrodniczym. No i mam wrzosy i wrzosy. I nie wiem, czy tutaj jeszcze właśnie chryzantemy też nie włożę, ale powiem Wam, że na razie jeszcze nie znalazłam nigdzie fajnych chryzantem. Czekam, aż gdzieś pojawią się w Biedronce. W Dino w zeszłym roku kupowałam, w Dino były w fajnej cenie. Tak samo czekam na dynie. O, właściwie byłam dzisiaj w Dino, mogłam zobaczyć, czy są już dynie i w jakich cenach. W domu też dzisiaj porozstawiałam trochę ozdób tych jesiennych. Mam ich w sumie niedużo, tak bardzo delikatnie. Może jeszcze pozwolę sobie coś dokupić po prostu na kominek, bo w sumie na kominku brakuje mi jeszcze jakiegoś takiego delikatnego akcentu jesiennego. Ja na Halloween swojego domu nie zdobię. Przed domem tak, ale to już jak gdyby w dzień Halloween, tylko tam robimy te ozdoby. Alan już swój pokój naprawdę cały ozdobił. Jak pościeli może łóżko, ogarnie pokój, to Wam trochę pokażę, jak to wygląda u niego w tym roku. A ja z reguły w dzień Halloween po prostu biorę od niego z pokoju niektóre rzeczy i ozdabiam właśnie przed domem. No a tak jak mówiłam, w domu i tak w ogóle to jest mój dopiero drugi sezon, kiedy ja jakiekolwiek ozdoby takie jesienne. Nigdy wcześniej tego nie robiłam, ale też w sumie tak szczerze to przecież w sklepach wcześniej ileś lat wstecz nie było jakichś super, wiecie, jesiennych dekoracji, a teraz jest tego coraz więcej, coraz więcej, no i coraz więcej. Dobra, rozpakowuję to wszystko. Jest już w ogóle popołudnie, ja już piję kawę. Alex jest już ze mną w domu po szkole. Jeszcze mam za pół godziny do odebrania Alana. No i później obiad.
Obiad mam taki, wiecie, na pół zrobiony, muszę tylko dogotować ryż, dlatego że mam od mamy też właśnie z wczoraj obiad, także fajnie, bo tylko coś na szybko wystarczy dorobić i troszkę tutaj sobie poogarniam. Słuchajcie, chcę Wam pokazać mój ostatni zakup z Sinsaya. To jest, słuchajcie, taka bluza, brązowy baranek. I zobaczcie, jaka ona jest w ogóle gruba. Ona od spodu posiada polar w ogóle. Tu jest polar, tu jest baranek, także ona jest giga, giga ciepła. Jest wkładana, ona ma w ogóle też ściągacze na dole, jakby ktoś chciał. Jest tak wkładana przez głowę, szkoda. Chociaż wiem, że teraz już mają też takie bluzy zapinane po całości, ale mi tutaj ten kolor się też bardzo podobał. To, że jest złote wykończenie, nadaje się właśnie i na wyjścia, na spacery i jak ja, nie wiem, idę tylko tu dookoła domu po drzewo czy coś zrobić, to petarda. Petarda. Ta bluza się sprawdza. Ja mam rozmiar, słuchajcie, L i jest bardzo dobrym dla mnie rozmiarem. Jest taka, nie jest dopasowana, tylko taka właśnie, no jak powinna być. Ja pod nią zakładam cieńszą bluzkę też ze względu na to, że tak jak mówię, ona jest ciepła. Ten polar jest po całości, nie jest tylko na tułowiu, ale jest też na rękawach. I ja sobie do tego założę brązowe adidaski i jadę teraz po Aleksa. Muszę jeszcze zajechać na pewno do paczkomatu, nadać paczkę. Do Biedronki kupić coś na obiad. Dzisiaj coś z łososiem. Nie wiem, czy robić sushi, burgery, czy... Albo ja wezmę swoją torebkę normalną. Czy robić sushi, burgery, czy robić po prostu osobno łosoś z ryżem. No nie wiem. Będę w Biedronce, to jeszcze przemyślę. Paczka czeka. Także jedziemy. Jak przyjadę, to pokażę Wam zakupy, co dzisiaj kupiłam. Byłam w Dealzie i w Rossmannie. Tak, także takie, wiecie, nieduże. Widzimy się za chwilkę.
Dobra, jestem. Syn jest już w domu. I powiem Wam tak jeszcze a propos tej właśnie paczki na Vinted, bo tutaj akurat ta paczka była zamówiona i po 10 minutach już ją wysłałam. Ja ostatnio też więcej zamawiam z Vinted i powiem Wam, że naprawdę tak szybko jak ja wysyłam paczki, to jeszcze mi się nie zdarza. Z reguły jak ja dostaję paczki z Vinted, to są one wysłane w ostatni ten po prostu możliwy dzień. A ja staram się zawsze albo tego samego dnia, maksymalnie na drugi dzień wysłać paczkę. Z reguły jeżeli jest to InPost, to wysyłam tego samego dnia, no chyba że jest to jakoś później złożone zamówienie, a Orlen na drugi dzień. No ale dobra, przejdźmy teraz właśnie do tego, co kupiłam. I w Dealzie kupiłam tylko rzeczy takie halloweenowe, słodycze. Tutaj zestaw takich miękkich ciasteczek z nadzieniem w ogóle dyniowym. Dwie paczki takich cukierków, krówki tutaj są akurat. I dwie paczki takich ciasteczek, które właśnie zaraz przełożę do tej szklanej, mojej szklanej dyni. Właśnie zaraz poprzekładam te ciasteczka. Także w Dealzie jest w ogóle duży wybór, zawsze jest tam duży wybór słodyczy. W Pepco poszłam dokupić dla dzieci kredki, bo mamy co, zaledwie październik, oni już prawie nie mają kredek w tym. Powiedzmy półtora miesiąca minęło. Oni już praktycznie, Alex nie ma praktycznie kredek w ogóle w piórniku. Kilka mu zostało. Zapas kleju, zapas naszych baterii. I w Rossmannie kupiłam, w końcu się skusiłam, tak powiem Wam, długo chodziłam nad tą odżywką i wybrałam, w ogóle jest tam bardzo dużo z tej serii fajnych rzeczy, te wszystkie spraye tekstyryzujące i w ogóle to wszystko by człowiek kupił. Ja w ogóle ostatnio jestem bardzo mocno wkręcona w pielęgnację włosów, zmieniłam swoją pielęgnację włosów i tyle produktów ostatnio nowych wprowadziłam i naprawdę te rzeczy mi się sprawdzają. W końcu udało mi się, powiem Wam szczerze, ujarzmić moje spuszone włosy. Po prostu nie używam już przypadkowych produktów, tylko konkretne po prostu produkty. I naprawdę jestem w końcu zadowolona z tego, jak wyglądają moje włosy. Także jak będziecie chciały, żebym nagrała dla Was taką właśnie pielęgnację, takie moje porady, co mi się sprawdzało, co mi się nie sprawdzało, no to dajcie koniecznie znać w komentarzu. No a z tej serii Stars, tak jak mówię, bardzo chętnie bym przetestowała wszystkie produkty z tej serii. Jeżeli marka Stars chciałaby mi wysłać, to bardzo chętnie przyjmę. Wybrałam te dwa. To jest ta, ona jest taka już chyba kultowa, ja ją bardzo dużo widzę. No świetny jest w ogóle ten Spray tutaj. No i wiecie, przy zakupie dwóch produktów można było wziąć sobie za złotówkę kosmetyczkę. Kosmetyczki, odkąd jeżdżę na wakacje, bardzo doceniam i wiem, że się przydają w każdej ilości. Nie wiem, jak to się stało, że wybrałam sobie w ogóle jakąś poplamioną tą kosmetyczkę, gdzie ona była w folii jeszcze. Nie jest jakaś bardzo duża, ale jest taka miękka, tutaj z grubszego materiału. Na coś na pewno się przyda. Może nie na kosmetyki do makijażu, bo jest taka tutaj, że mogłoby się ubrudzić, ale na coś na pewno się przyda, bo ja dużo właśnie w kosmetyczkach grupowałam sobie rzeczy na wyjazd, czy to tutaj na przykład biżuteria, to fajnie może być właśnie na biżuterię, zobaczymy. Zajechałam teraz właśnie jeszcze do Biedronki, dokupiłam, stwierdziłam, że będą sushi burgery na obiad. Bo chodzi za mną dawno sushi i wiadomo, jest to więcej pracy niż po prostu jakbym miała zrobić łososia z ryżem, ale tak jak mówię, chodzi już za mną trochę sushi i sushi normalnego nie chce mi się kręcić, ale sushi burgery jeszcze są w miarę szybsze. Także dzisiaj będą sushi burgery. Dokupiłam ryż, te nori i dokupiłam awokado, bo chyba wszystko inne w sumie mam. Ja nawet nie wiem, czy w sumie te nori też nie mam w domu, ale już jak byłam, to wolałam po prostu kupić. Tak dosłownie za godzinę jadę odebrać Alanka i właściwie znaczy jadę go odebrać ze szkoły i od razu jadę go zawieźć na zajęcia. Bardzo chciał się zapisać. Słuchajcie, u nas są tutaj w Centrum Kultury organizowane zajęcia z ceramiki, gliny, lepienie w glinie i on się bardzo chciał zapisać na te zajęcia i właśnie od dzisiaj będzie chodził. Także jadę go zawieźć na tą glinę. Nawet w sumie chyba muszę tam zaraz zadzwonić, czy jakieś mu dać, nie wiem, coś ochronnego, jakiś fartuch, czy co, żeby się może nie uciapał. I ile to będzie trwało, bo znowu później mamy jeszcze dzisiaj różaniec, dlatego tak jak Wam wspominałam o komunii, no to też mamy jeszcze w październiku właśnie różańce i potem tam coś jeszcze w grudniu i tak dalej, i tak dalej. Także dzisiaj mamy jeszcze różaniec po tym wszystkim. W międzyczasie właśnie ten obiad. W sumie muszę przemyśleć, jak z tym obiadem.
Skończyłam ogarniać teraz dom i właśnie stwierdziłam, że mam teraz czas właśnie, żeby pobawić się w porządkowanie tutaj tego tarasu. Zobaczcie, jak wyglądają te moje supertunie tutaj. W ogóle ten cały czas, zobaczcie, jak pięknie wygląda. On się tak pięknie rozkwitł. To jest taki kwiat. Ja go jeszcze nie będę chowała. Ja go tutaj na razie zostawię sobie po prostu. Niech on sobie tutaj będzie. Bardzo ładnie się rozrósł. Poczytam jeszcze tylko, do ilu stopni on może być na dworze, bo naprawdę cały czas wygląda bardzo ładnie. I tak, tutaj mam te moje koszyki. Tutaj już mam też takiego wrzosa i też dokupowałam do niego taką osłonkę. Także zaraz będę te kwiaty ścinała. Te donice będę też wynosiła. Dobra, trochę tutaj ogarnęłam, uporządkowałam, powyrzucałam tam te kwiaty. No jeszcze tutaj sporo brakuje. Także w ogóle te kwiaty, co wymieniałam z Castoramy, to już sporo z nich nie przeżyło, jak przyszło teraz do przesadzania. Tutaj mam donicę do wyniesienia, to jak Adrian przyjedzie, żeby wyniósł. No i co? No to jutro jedziemy na zakupy, muszę dokupić dynię, chryzantemy, no i kilka wrzosów. Znaczy, nie wiem, może z dwa, bo jeszcze tam do tyłu muszę po prostu dać, także tak na razie średnio mi się to na razie podoba, nawet nie ma co jakoś tam bardziej pokazywać. Dopiero jak będzie efekt końcowy. Dobra, jestem już w domu i teraz czas wziąć się już, dlatego że jest zaraz 14. Zaczynam zupę robić. Zaczynam ją robić tak wcześnie, dlatego że robię ją na żebrach. Także wstawiam już żebra, żeby się po prostu obgotowywały, żeby były fajne. I mięciutko akurat pyka mi bateria. Także podładuję przy okazji baterię i wstawię właśnie mięso. No i dobra, mamy już godzinę 16. Zupa już jest gotowa, zrobiona. Tutaj już ponakładałam, żeby przestygło. Także smacznego. Mamy porcję z mięsem, a dzieci oczywiście bez. Słuchajcie, mamy kolejny dzień już. Ja właśnie wróciłam. Byłam kupić te chryzantemy, dynie. Nie dokupiłam tylko wrzosów.
I dokupiłam, słuchajcie, to w Dino, czyli udało mi się tak jak w tamtym roku dokupić w Dino. W Dino są w dobrej cenie chryzantemy, bo są po 15 zł i kupiłam takie trzy, na razie nieduże dynie. Nie wiem, czy będę jeszcze dokupywała, czy nie. Także wypakowuję to. Chyba w ogóle od dzisiaj są dopiero te chryzantemy, bo było ich jeszcze po prostu bardzo dużo. Także tak mi się po prostu wydaje, że akurat trafiłam w dzień dostawy. Kupiłam dwie takie drobne, dwie takie większe, bo takie były tylko. I jedną w ogóle też taką małą właśnie zamiast, stwierdziłam, może zamiast jednego wrzosa to taką po prostu chryzantemę. Dobra, skończona misja. Tutaj jest na razie tak, kwiaty są wsadzone, ale jeszcze w ogóle mam niepochowane poduchy z narożnika i z tego. Tutaj poszła właśnie ta mała chryzantema i tutaj takie bordowe. I idziemy szybko naprzód. No i mamy taki mniej więcej pogląd naprzód. Idę teraz to wszystko podlać. Mam nadzieję, że te wrzosy troszkę mi się porozrastają, a jak nie, to ja jeszcze jak gdzieś będą, to na pewno po prostu dokupię i tutaj powymieniam te wrzosy, bo w tych koszach powinny być no zdecydowanie większe. Te wrzosy, te chryzantemy jeszcze sobie porozwijają się i wtedy będzie dopiero dużo ładniej. Idę to podlać wszystko.